Dzień dobry, kochani. Mój dzisiejszy niebiesko-złoty makijaż w pastelach wykonałam za pomocą, za pomocą trzech paletek. Gwiazda dzisiejszego programu to właśnie Candyland, która zawiera pastelowe kolory, których dzisiaj namiętnie używałam. Na całą powiekę w załamanie i powyżej załamania poszedł ten niebieski Baby Blue. Następnie w zewnętrzny kącik i załamanie powieki poszedł ten hebrowy. Na sam środeczek powieki poszedł ten złoty Buttercup, natomiast Pixie, ten mroźny, poszedł w sam środeczek tutaj, w wewnętrzny kącik. Oprócz tego załamanie powieki i troszeczkę, i troszeczkę właśnie tutaj kącik, zewnętrzny kącik i załamanie zaznaczyłam tym średnim brązikiem, który zmieszał się z tym hebrowym, dając właśnie taki ładny efekt fioletowego koloru. To jest właśnie wynik pomieszania tych dwóch cieni brązu z hebrowym, co moim zdaniem bardzo ładnie się zgrało z dzisiejszym makijażem. No i z paletki Secret Garden dałam złotą kreskę. Na samym początku właśnie ten honey, a do tego złoto w płatkach Five. Na to jeszcze położyłam, żeby wybić ten, ten kolor właśnie honey. Jeżeli podoba Ci się mój dzisiejszy makijaż i chcesz go naśladować, daj mi znać, wpisując w komentarzach Shanti złoto niebieski w pastelach. Widzimy się następnym razem. Pa!